Quer dizer, estamos todos tristes.
Przede wszystkim, że jesteśmy wszyscy bardzo smutni.
Jest, tak właśnie zwyczajnie po ludzku, po prostu dzisiaj jest mi wstyd.
Nie ma wytłumaczenia dla nas, zawiedliśmy w tym meczu, nie tylko wynik, ale też i gra i tutaj na pewno tutaj musimy przeprosić kibiców za to, co pokazaliśmy i osobiście też ja czuję się za to odpowiedzialny i na pewno nie miało to pójść w tym kierunku.
Schodzimy w dół, żeby się odbić. Zresztą teraz potrzebni są tacy ludzie z dołu. Ludzie prości, ale rzetelni. Tacy, co to potrafią dobrze pracować i dobrze walnąć pięścią w stół. Potrzebą chwili jest jednak, aby ten głos był nasz wspólny, zbiorowy, głosem społeczeństwa. No, a nie grupki indywidualistów.
Przepraszam bardzo. Co będziemy robili?
Nie będzie kabaretu.
Brawo!
Będzie chór!